Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć moi drodzy, dzisiaj do Was przychodzę z ogromnym haulem z DarMarSklep. Więc co? Zaczynamy! A teraz fajnym efektem wszystko się samo rozpakuje. Więc pierwszą rzeczą mamy oczywiście paragon. Za wszystko zapłaciłam sto pięćdziesiąt złotych. I tak, pierwszą rzeczą jest krem z retinolem i alga-, algami morskimi z Eveline. Krem silnie odmładzający, silnie ujędrniający. Zobaczymy, czy będzie działał na dzień i na noc. Ja go mam zamiar stosować na dzień. Bo wszystkie moje kremy już się powoli denkują, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Kolejną rzeczą jest również z marki Eveline krem pod oczy, czy serum to jest. Hmm. Krem żel, przepraszam. W przedziale wiekowym trzydzieści plus, czterdzieści plus. Ja jestem akurat w tym przedziale. Nigdy nie stosowałam tego złotego kremu żelu ujędrniającego na, pod oczy i na powieki, więc przetestujemy i sprawdzimy, jak się sprawdzi na mnie. Kolejną rzeczą jest również z marki Eveline matująco normalizujący tonik do twarzy. Ja obecnie używam różanego. Nie pamiętam, jaka to jest marka, ale on ma atomizer. Ten się wyciska na wacik. No nie lubię bardzo takich toników, wolę ten, który automat-, automatycznie, który się, ym, stosuje bezpośrednio na twarz bez użycia. Ma atomizer, <laughs> jejku, przepraszam. Ja jednak wolę te, które mają atomizerem, który się stosuje bezpośrednio na twarz, a nie zużywa się jeszcze dodatkowych wacików. Kolejna rzecz jest, y, z Bani Agafi ekspresowa maseczka do twarzy odbudowująca. Nigdy nie miałam żadnych maseczek z babuszki, czy babeczki, czy Bani Agafi. Nigdy nie stosowałam, nie wiem, jak się sprawdza na mojej, na moich włosach. Słyszałam, że one są bardzo dobre. To jest dość małej pojemności, sto mililitrów. Może dlatego to się nazywa ekspresowa, żeby w ekspresie ją wykorzystać. <laughs> Zobaczymy. Bardzo dużo też kupiłam, czy bardzo dużo, no bodajże cztery maseczki kupiłam do włosów z tej marki. Pokażę Wam w dalszej, w dalszym haulu. Kolejna rzecz właśnie jest wspomniana wcześniej maseczka, która ma mm, super silnie wzmocnienie, stymulacja wzrostu. Czytałam, że po niej włosy też zaczynają ładnie rosnąć. Z tej samej serii ona jest.
Nigdy nie stosowałam, nie wiem jak się sprawdzi, dam Wam znać. Kolejną rzeczą jest serum, również z marki Eveline. Chyba mam albo Eveline, albo tej Bania Babuszka Egafi. I tylko parę produktów z innej marki. To jest serum stymulujące porost rzęs. Wcześniej stosowałam z Reversa. Byłam w miarę z niego zadowolona, pod warunkiem, że go stosowałam. Jak przestałam stosować, dwa tygodnie efekt zanikał. Nawet nie wiem, w jakiej formie on jest. Tamten był coś jak liner, a ten jest... Aha, ten jest w formie tuszu. Zobaczymy, jak wygląda wewnątrz. Aha, bielusieńki produkt. Mam nadzieję, że widzicie. Bia- biała szczoteczka, biały produkt. Nie będę nigdzie maziała, bo w końcu to ma być tylko na rzęsy. No, zobaczymy, jak to będzie. Czyli on jest tylko i wyłącznie na rzęsy, czy również na brwi? Baza pod tusz do rzęs, odbudowujące serum, aktywator wzrostu. O kurde, nie doczytałam, że to jest pod tusz. Da się to jakoś inaczej stosować? Używać w charakterze bazy pod tusz, nanosząc preparat na oczyszczone suche rzęsy przed wykonaniem makijażu. Używać w charakterze serum odbudowujące, nanosząc preparat codziennie przed snem. O, właśnie, to mi chodziło, przed snem. Więc od razu idzie do mojej toaletki. Nie, przepraszam, od razu idzie do łazienki, do kosmetyków stosowania na noc. Kolejną rzeczą jest mm, gąbeczka do zmywania maseczek. Ja ją kupiłam tylko i wyłącznie w tym celu. Ale chyba miało być dwie sztuki z tego, co kojarzę. Poprzednie mam, były właśnie dwie sztuki zapakowane i były z trochę innej jakości. To jest... Hmm, nie piszę z czego. A, jest, celulozowa. No to też była celulozowe. Dwie były, przepraszam, to były. Ale chyba troszeczkę inne były. No i zobaczymy. No to tylko i wyłącznie zmywanie maseczek, prawda? To tak, pierwsze pudło już zdenkowane. Przechodzimy teraz z kolejnym pudełkiem i sprawdzimy, co tam dalej mamy. Wjeżdżamy z drugim pudłem. Pierwszą rzeczą, którą zakupiłam, jest Skalosa maska do włosów. Nie wiem, czy ją kiedykolwiek stosowałam. Miałam, nie stosowałam, bo stosować stosowałam różne. Tylko nie pamiętam, czy akurat tą mleczną miałam. Co ona ma robić? Hmm.
Po zastosowaniu włosy stają się jedwabiście, lśniące i łatwe w obsłudze. Stosowanie stosujemy po umyciu na wysuszonych ręcznikiem włosach po upływie pięciu minut działania spłukać. Raczej to nie będę stosowała, że po umyciu, wysuszone lekko i nałożona maseczka. <laughs> Tak jak przeważnie każda osoba będę stosowała w momencie, kiedy będę się kąpać. Teraz jeszcze, jeszcze powącham, zobaczę, czy zmieniło coś swój zapach. Pamiętam, jak kiedyś ono było. Ojej, powiem wam, że strasznie, strasznie chemiczny zapach. Nie wiem, czy, czy przekona mnie ten zapach do siebie. Być może miałam wcześniej inne te maseczki, które były troszeczkę lepsze w zapachu. No nic, sprawdzimy. Kolejną jest również tusz z Eveline. Ja używam też żółtego, ale z Lovely. Ten kupiłam z myślą dla mojej mamy, bo już się jej kończy. Jakiś włos tutaj mam. No, zobaczymy. Następnie mamy kozie mleko, krem do stóp. Moja mama bardzo lubi ten krem. Zwykłe parę groszy kosztuje. Oj, <laughs> chciałam powąchać, zafoliowane. No niestety nie uda się. Następnie mamy z Lirene krem do twarzy. On jest na noc. Z Eveline kupiłam z myślą na dzień, ten kupiłam z myślą na noc. Formuła młodości, tu mamy trzydzieści pięć czterdzieści pięć. Ja akurat jestem w tej niższej, w tej, w tej niższej wartości wiekowej. Zobaczymy, jak się krem sprawdzi. Chyba nigdy nie miałam kremu z Lirene. Kolejną rzeczą również z marki Eveline jest ten czarny płyn micelarny. Czarnego nigdy nie stosowałam, stosowałam te różane. Kiedyś bardzo chyba dużo stosowałam różanych produktów. Ale o tym czarnym słyszałam same, same dobre rzeczy. Obecnie stosuję z Polki płyn micelarny. On jest um, z miodem, ale powiem Wam, że szczypie mnie strasznie w oczy. To, to jest duża butla, zobaczymy, jak się będzie ten sprawdzał. Ponoć bardzo dobrze zmywa makijaż. Nie miałam tego, sprawdzimy. Kolejną rzeczą mamy dwa razy rzęsy. Jedne są z Ardell. Ojejku, jakie one śliczne. Czy widzicie to? Jakie delikatne są. Będzie gdzieś tutaj numer tych rzęs.
Oj, nie widzę tutaj, które to są. Nie wiem. A, Boże, ślepy człowiek. trzysta trzydzieści jeden. Ślicznie one wyglądają. Niedługo będę miała parę imprez, zobaczymy, jak będą się sprawdzać na moich rzęsach. A kolejne mamy jakieś kępki zwykłe. Bodajże za rzęsy w promocji dałam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A, oj, bodajże. Przecież mogę Wam sprawdzić na Paragonie. Tak, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze mam kępki do brwi. Brwi, Boże, jeszcze mam kępki do rzęs, nie do brwi. E, nie stosowałam nigdy kępek. Nie wiem, jak się będę w nich czuła. Będziemy sprawdzać. Klej już kiedyś zakupiłam z myślą, że kupię sobie rzęsy bądź kępki. <laughs> Tak, tak, przezorna zawsze jestem. Wolę mieć coś, czego nie będę używała, niż tego w ogóle nie mieć. Dziwny ze mnie człowiek. To nic, będziemy sprawdzać. Kolejną rzeczą jest Refectocil, henna do brwi i rzęs. Ja ją stosuję tylko i wyłącznie do brwi. Ona jest w kolorze Natural Brown. Jest rewelacyjna, sprawdza się u mnie doskonale. trzy do czterech tygodni mam efekt utrzymujący się na nich. Wygląda naturalnie, nie wygląda karykaturalnie. Serdecznie Wam polecam. Następna jest maseczka z babuszki Bani Agafi, drożdżowa, pobudzenie wzrostu. Ostatnio o niej wspominała Patrycja Perline. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy będzie stymulowało porost moich włosów. Jednak by się przydało, żeby troszeczkę urosły, bo niestety muszę sporo końcówki obciąć, a jednak przyzwyczaiłam się, że mam długie włosy i dobrze się w nich czuję. Jakiś kok, jakaś kitka i wszystko jest fajnie. No więc będziemy stosować, dam Wam później opinię. <clears throat> Kolejną maseczką jest maska jajeczna, również tej babuszki, babeczki, Bani Agafi, jak zwał, tak zwał. Co ona ma robić? Ona jest do wszystkich rodzajów włosów, również zniszczonych. Dzięki formule po pierwszym użyciu syberyjskich roślin, odżywienie włosów, wzmocnienie cebulek, regeneracja włosów, ochrona przed szkodliwym wpływem czynników zewnętrznych, wygładzenie, nawilżenie. Nic, będziemy stosować. Ostatnio właśnie postawiłam na bardzo, bardzo na nawilżenie i wzmocnienie moich włosów, jednak troszeczkę zaczynają słabnąć, zaczynają mi mocniej wypadać, są zniszczone, mimo że oprócz suszenia aktualnie nic nie robię. Farbowałam może z dwa miesiące temu. Będziemy stosować, będziemy sprawdzać.
I kolejną rzeczą, pozwoliłam sobie ją wcześniej otworzyć, bo miałam problem. Urwałam róg, a okazało się, że trzeba ją tutaj z tyłu odkleić. Jest cień do powiek w takich kolorach niebieskich. Ja siebie takich nie widzę, ale moja mama bardzo lubi takie niebieskie. Tylko powiem Wam jedno, ja, to jest z L'Oreala. Myślałam, że ono będzie zamknięte, a ono jest tak siup i nie ma żadnego zamknięcia. Trzeba trzymać ją w tym pojemniku, pojemniku, w tym plastiku z tą folią, żeby jednak produkt się nie zniszczył. Zawiodłam się na tym, myślałam, że troszeczkę będzie lepiej zapakowane, będzie troszeczkę bardziej, więcej tego plastiku, mimo że powinno być mniej, a tak to jest naprawdę taki beznadziejne coś, które w kosmetyczce może się zniszczyć. No i zobaczymy reakcję mojej mamy, czy jej się spodoba, czy się nie spodoba. I dostałam również od DARMARSKLEP próbkę Soraya, krem na dzień do cery normalnej i mieszanej, kwiat brzoskwini, olejek migdałów. Zobaczymy. Taka mała, bezpłatna, jeszcze piszę, <laughs> bezpłatna próbka zawsze się przyda. A więc, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jak już widzicie, oba pudełka są puste. Dajcie mi więcej otuchy do nagrywania kolejnych. Mam nadzieję, że Wam podobają się moje haule. To nic, widzimy się w kolejnych filmach. Chciałam Wam powiedzieć, że filmy będą się pojawiać prawdopodobnie raz w tygodniu, w niedzielę. Więc do zobaczenia, moi drodzy. Pa!